się rzeczywiście, po co chodzić do kościoła, po co w ogóle, skoro i tak to wszystko zostanie zniweczone. No i to był taki moment w moim życiu, gdzie zaczęli, no przez przypadek żeśmy spotkali się ja, mój brat, później moja mama, z osobami, które studiowały Pismo Święte ze świadkami, ale same do dzisiaj nie są świadkami. Oni po prostu niejako rozsiali to ziarno prawdy wielu osobom, między innymi. Myśmy się zainteresowali i ja przez długi okres czasu po prostu na wiele pytań yy, otrzymałam odpowiedź i za każdym razem, jak świadkowie przychodzili do mnie, zawsze do mojego brata mówię, teraz pytanie, jakie tu przygotowałam, na pewno mi nie odpowiedzą. Na pewno nie, nie, nie będą w stanie tego mi yy, na to odpowiedzieć. I za każdym razem, uwierzcie, wszelkie moje wątpliwości rozwiewały się, ale to nie było na tej zasadzie, bo ja chyba z dobre trzy lata poznawałam, nie? To nie było na tej zasadzie, że ktoś mi mówił o jakiejś prawdzie biblijnej i ja miałam w to wierzyć. Ja sama musiałam się z tym y, y, uznać to, że to jest prawda. Nikt nie, nie, niejako nie wciskał mi w mój umysł, że tak ma być, tak masz uwierzyć. Ja sama musiałam do tego dojść. I rzeczywiście dzisiaj jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że jestem świadkiem Jehowy. Już trzydzieści osiem lat minęło od tamtego czasu. No i nie wyobrażam sobie innego życia.
Ale czemu nie świadkiem Chrystusa, tylko świadkiem Jehowy?
No.
A Dzieje Apostolskie jeden osiem, że będziemy świadkami Chrystusa po krańce ziemi.
Ale też wykonuje dzieło, bo przecież Jezus kazał właśnie głosić na świadectwo wszystkim narodom. Nie? I między innymi y, pamiątka też Chrystusa, nie? Teraz będzie, na, będzie akurat od dzisiaj właśnie, nie?
Teraz kampanię było.
Będziemy zapraszać ludzi na jedyne święto, jakie świadkowie Jehowy czwartego kwietnia.
Kiedy?
Teraz będzie to.
czwartego kwietnia. Macie pamiątkę, tak?
Mhm.
Śmierć będziecie głosić. A,
Będziemy upamiętniać śmierć Chrystusa.
no właśnie, a Jezus przecież zmartwychwstanie mamy głosić, nie?
Dzięki niej mamy.
Pierwsze zmartwychwstanie, jak syn marnotrawny był umarły, a ożył, zaginął, a odnalazł się. My mamy wskrzeszać ludzi, a nie głosić właśnie, rozpamiętywać śmierć, tylko głosić zmartwychwstanie. Przecież Chrystus wtedy założył, zawarł przymierze z apostołami.
No tak, ale też kazał upamiętniać y, według Biblii swoją śmierć, bo dzięki właśnie śmierci Chrystusa mamy wybawienie w przyszłości, nie? To nie jest wymysł nasz, to właśnie
Ale to, to, jest po, to jest po katolicku właśnie, bo jak katolicy tam piją, opłatek jedzą, no to tu właśnie tam u was jest, że wy nie możecie zaś pić, bo nie jesteście dziećmi Bożymi i nie możecie tego spożywać.
To znaczy spożywają, jak wiesz, tylko osoby, bo pewnie masz na pewno na ten temat wiadomość, osoby, które będą w przyszłości królowały wraz z Jezusem w niebie, w rządzie Bożym, te sto czterdzieści cztery tysiące.
Mhm.
A pozostali, którzy są na takiej pamiątce, oni są obserwatorami, ale też w przyszłości będą e, niejako poddanymi właśnie tego rządu Bożego i będą tutaj na ziemi. Więc ci, którzy będą żyć tutaj na ziemi, oni nie spożywają tych emblematów w postaci właśnie.
A ci, co spożywają, to do nieba idą, tak?
Tak, to będą osoby, które będą miały przywilej królowania.
Mhm. To, to po katolicku, że też idą do nieba, na ziemi, a przecież my na ziemi tu mamy żyć i jesteśmy wybrani do jednej nadziei.
O,
No a tu macie dwie nadzieje, że do nieba i, i, na, i, do, i na ziemi.
wiesz, bo o tym, tak, bo o tym mówi Biblia. A z, wiesz co, zdziwiłaś mnie, że po katolicku, bo ja będąc katoliczką pierwszy raz słyszę od ciebie, żeby w wierze katolickiej życie będzie na ziemi, tylko w niebie.
No tak, bo... Mhm. No będziemy królować na ziemi, objawienie pięć dziesięć, nie?
Pierwszy raz słyszę.
Na ziemi, nie nad ziemią, tylko na ziemi będziemy królować. I przyjdź królestwo Twoje, że te królestwo ma przyjść tu na ziemię.
Mhm.
No i, i ma być ten raj.
Tak, żeby jego mhm.
Mamy sobie sami zrobić ten raj. Nie będzie właśnie podziałów religijnych, bo teraz religie to są w świecie, a my mamy wyjść z tych religii i iść za barankiem, czyli za Chrystusem.
Żeby wola Boża. Mhm. Tak. Dokładnie.
I mamy w każdym człowieku widzieć Chrystusa, w każdym.
Mhm.
Czy on jest, bo teraz właśnie religie dzielą ludzi, a Chrystus będzie nas łączył, Jego prawda i miłość będzie nas łączyć. Ja wierzę właśnie, że będzie jedna owczarnia, jeden pasterz, że ta miłość Chrystusowa będzie w nas i, i że będziemy się szanować, miłować i tu na ziemi ten będzie raj, że nikomu nie będzie pod Królestwem Chrystusa Króla, nikomu nie będzie niczego brakować.
Tak. Biblia o tym mówi, że tu na ziemi właśnie pod panowaniem rządu Bożego będzie właśnie tak jak mówisz, nie będzie niczego człowiekowi brakować, będą to wspaniałe warunki, całkowicie odmienne od tych, które są obecnie. Ja bardzo tęsknię wielu za tymi czasami, gdzie właśnie ten zły świat przeminie. I o tym właśnie jestem bardzo, bardzo się cieszę, że o tym mogę każdego dnia ludziom głosić i wlewać im w ich serca taką nadzieję, bo dzisiaj przyznam, że wiele ludzi nie ma nadziei na przyszłość, mimo że są niestety katolikami.
No, ale świadkowie Jehowy też nie kochają ludzi właśnie, bo jak...
Mimo że...
Y,
A na przykład...
Dlaczego?
No właśnie tych, co wykluczyli, nie kochają. Właśnie jakby ktoś po-, potrzebował pomocy, ten wykluczony, to ani do, oni do niego nie przyjdą, gdy był chory, ani mu nie pomogą, y, tylko go właśnie wytykają palcami, o, y, obgadują, nie mówią dzień dobry, nawet pluli kiedyś, biją.
Ale wiesz co? Wiesz co? Nie. Wiesz co? Wiesz co, w tej kwestii, jakbyś dokładnie weszła w, na naszej stronie, są tematy, są różne tematy i jest piękne, są artykuły na temat wykluczenia. Dlaczego tak, a nie inaczej mamy postępować? To nie jest wymysł człowieka.
No właśnie, ale, ale zobacz, Chrystus nikogo nie wykluczał. Właśnie Chrystus zadawał pytania i oni sami odchodzili. Ci, co no właśnie mieli zamiar, żeby tam pojeść i, i tam poprzebywać, żeby coś tam, jakieś korzyść. Ale ta prawda właśnie to, o, jak ktoś mówi prawdę, to ludzie sami odchodzą, jak nie są z prawdy. I ja na przykład nikogo nie wykluczam, nie osądzam.
Mogą
Ja kocham Świadków Jehowy i, i wierzę właśnie, że, że, że uwierzą w Chrystusa, że Go wywyższą, że poznają właśnie Boga tego prawdziwego, którym jest Chrystus.
ale, ale, ale wiesz co? Ale wiesz co? Jakbyś się głębiej wgryzła w temat wykluczenia, to byś na pewno dowiedziała się, że wykluczenie jest między innymi takim skarceniem, bo wiadomo, ktoś, kto jest wykluczony, no to jest to osoba, która no, popełnia tam jakieś
Mhm.
grzechy, których Jehowa Bóg, Jezus nie akceptują, ale to nie jest forma, że jak to ci powiedzieć, na przykład o, idę ulicą, widzę mojego na przykład, że coś się stało, a wiem, że to był były brat na ulicy. Czy ja na przykład jestem, a on przy mnie mdleje, czy ja mu nie pomogę? Ja mu pomogę, bo to jest człowiek, nie?
No ale, ale w Kolos...
To nie jest na tej zasadzie, że on jest wykluczony, ja już nie mogę w ogóle, no bo to jest, ludzie nieraz tak myślą, że to jest, albo na przykład relacje na przykład w pracy, nie?
Mhm.
Na przykład bym miała współwyznawcę byłego w pracy. Na sprawy typowo pracownicze, ja muszę z nim zamienić, bo to jest niemożliwe, żeby nic się nie odzywać. To ludzie niektórzy w taki no nieładny sposób przedstawiają to, jak, jak świadkowie niby traktują wykluczonych. I to jest bardzo przykre i bardzo bolące i no niestety yy, smutne, bo tak nie, nie powinno być.
No list do Kolosan właśnie mówi jeden, dwa, do świętych, wiernych braci w jedności z Chrystusem.
A mhm.
Czyli jesteśmy bracia i siostry w Chrystusie. A wy mówicie, że jesteście w Jehowie.
Tak, tak. Ale...
A tu jest napisane, zobacz sobie w Kolosan jeden, dwa.
A mówiłaś, że trzymasz się Biblii.
Mhm. No, trzymam się bardzo. Ca- cały czas, całe życie się uczę, <laughs> bo nie jestem omnibusem.
No to, no to Bogdan wierzy w Chrystusa i świadkowie go nienawidzą za to, że on wierzy w Chrystusa i głosi Chrystusa.
Cały czas człowiek musi się. To znaczy, wiesz co, nie będę się na ten temat wypowiadała, bo nie wiem, jak jest do końca, bo można sobie, można nam wszystko powiedzieć, ale czegoś takiego jak nienawidzieć, no to
Ale,
Zresztą my zobacz teraz, tak jak mówiliśmy tobie, bierzemy udział w kampanii zapraszania ludzi na uroczystość pamiątki śmierci Jezusa. My, my często mówimy o Jezusie, nie? Jesteśmy Jego uczniami, więc to tak nie jest. Yy, zobacz, nawet Jezus mówił o tym, że tak jak ty powiedziałeś, żeby kochać wszystkich, ale na pewno znasz te słowa, ja mam przed sobą ten tekst z Mateusza osiemnasty rozdział. Jezus mówi o tym, że jak tam między braćmi yy, będą jakieś spory, ktoś źle się zachowa nieuczciwie, to zobacz te słowa, ja tylko je przypomnę tobie, ty na pewno je znasz. Jeżeli twój brat popełnił przeciwko tobie grzech, idź i powiedz mu na osobności, co złego zrobił. Jeśli cię posłucha, pozyskałeś swojego brata. Ale jeśli cię nie posłucha, weź ze sobą jeszcze jedną lub dwie osoby, tak żeby każda sprawa była potwierdzona zeznaniami dwóch lub trzech świadków. I teraz zobacz.
no ale bracia i siostry w Chrystusie, bo Chrystusa miłość jest doskonała.
Jeśli... Tak, ale, ale zobacz teraz, co dalej Jezus mówi. Jeżeli ich nie posłucha, czyli nie, nie da się skorygować, nie? Nie posłucha członków zboru, tych, tych, tych świadków, przedstaw sprawę zborowi. Jeśli nie posłucha nawet zboru, niech będzie dla ciebie po prostu jak człowiek z innych narodów i jak poborca podatkowy. Jezus tutaj tymi słowami niech będzie jak człowiek z innych narodów, czy jak poborca podatkowy, odniósł się.
Ale, ale nie ma jeszcze zborów Chrystusowych.
No ale zobacz, na przykład list pierwszy Jana, pierwszy Koryntian pięć jedenaście. Może przeczytaj te słowa. Co mieli czynić członkowie zboru, którzy no, mieli kochać wszystkich ludzi, kiedy się okazało, że ktoś popełnił grzech, nie okazuje skruchy. List pierwszy do Koryntian pięć jedenaście, to ja może odczytam, tak?
No ale... Mhm, dobra. Mhm.
Piszę wam, żebyście, zobacz, przestali utrzymywać kontakty z każdym, kto jest uznawany za brata, a dopuszcza się niemoralności, albo jest chciwcem, bałwochwalcą, człowiekiem rzucającym obelgi, pijakiem czy zdziercą, żebyście z takim nawet nie jadali. I to jest jeden z wielu wersetów biblijnych pokazujących, jakie było stanowisko chrześcijan w zborach co do osób, które zostały wykluczone. Apostoł Jan nawet, co też znacie te słowa, powiedział, żeby nawet takich ludzi nie pozdrawiać.
To to nie, nie chodzi tutaj o takie grzecznościowe dzień dobry, no ale takie spoufalanie się z tą osobą. Pomoże mi, jak Bożenka mówiła, ale w sprawach duchowych, no to nie może.
No ale jak, ale jak Bożenka wyszła z kościoła katolickiego, to co, katolicy już jej nie mówili dzień dobry? Już ją wytykali palcami? Już z nią nie rozmawiali?
Ale to jest sprawa katolików, czy oni się stosują do tego nakazu, czy też nie.
Tak, tak, dokładnie. Czy nie?
Jeśli oni by brali pod uwagę również i ten tekst biblijny, no to powinni
No to pewnie by tak, no,
No a...
wtedy unikać kontaktów duchowych, nie?
No.
dokładnie.
Bo tak jak Bogdan na przykład, który towarzyszy tobie, nie?
No.
On, on doskonale wie, w co wierzą świadkowie Jehowy. On się z tym zgodził, przyjął chrzest. No i teraz Bóg mówi, jeśli chcesz ponownie być moim sługą, to ureguluj ze mną stosunek.